Witajcie w kolejnym odcinku Ciast bez pieczenia na kanale Pobite Gary. Tym razem postanowiłem zrobić coś odświeżającego, coś lekkiego, a będzie to sernik cytrynowy. Brzmi ciekawie? No to zapraszam Was do oglądania. W tym przepisie wykorzystam cytryny, cukier biały oraz jasny brązowy, twaróg kremowy, ricottę, masło, mąkę kukurydzianą, jajka, ciastka owsiane oraz olej kokosowy. Zacznijmy od podstawy. W blenderze mielę 200 g ciastek owsianych i mieszam je z 90 g rozpuszczonego oleju kokosowego. Całość przekładam na okrągłą blachę, wyrównuję i ugniatam. Nasz spód z ciastek owsianych się chłodzi. Zajmie mu to troszkę więcej czasu niż standardowo, ponieważ jest wymieszany z olejem kokosowym, no i musi po prostu zastygnąć. Natomiast my w tym czasie zajmiemy się przygotowaniem słodko-kwaśnego sosu cytrynowego. Brzmi może trudno, ale wcale tak nie jest. Zobaczycie. Do metalowej miski ścieram skórkę z dwóch cytryn i dodaję sok, oczywiście bez pestek. Następnie dosypuję 110 g białego cukru i dodaję 70 g masła. Całość zaczynam podgrzewać i mieszając czekam, aż masło zacznie się rozpuszczać. Teraz wbijam dwa jajka i cały czas mieszając czekam, aż mój sos zgęstnieje. Na koniec przecieram go przez sito i odstawiam do schłodzenia. Do miski ścieram tym razem skórkę z trzech cytryn, po czym dodaję ich sok. Następnie wsypuję 75 g jasnego brązowego cukru oraz łyżkę mąki kukurydzianej. Można też wykorzystać skrobię ziemniaczaną. Całość podgrzewam i mieszam, aż cukier się rozpuści. Do miski z twarogiem kremowym dodaję 500 g ricotty oraz uprzednio przygotowany płyn, po czym całość miksuję. Gotową masę przekładam do tortownicy, wygładzam i wstawiam do lodówki na 4 godziny. Po tym czasie ciasto dekoruję sosem cytrynowym i kilkoma dodatkami według uznania. Gotowe. Przyznam szczerze, że ten odświeżający cytrynowy smak robi dla mnie furorę i z pełną odpowiedzialnością polecam Wam ten przepis, abyście wypróbowali go w domu. Sprawdźcie też nasz kanał To jest To, na którym testujemy produkty z półek sklepowych. Zobaczcie, kto został tym razem naszym faworytem.